Cześć wszystkim. Seria mini poradników. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak wyczyścić filtr w pralce Indesit otwieranej od góry. Ale zanim przejdziemy do materiału, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczka, lajka oraz komentarza dla zasięgu. A teraz przejdźmy do szybkiego materiału. W pralkach od góry otwieranych Indesit filtr mieści się w tym miejscu, czyli bardzo podobnie jak w Whirlpoolu. Żeby go otworzyć, musimy tutaj wyciągnąć sobie tak tą klapkę. Tutaj również mamy etykietę, jeśli byśmy szukali etykiety do zgłoszenia na gwarancji, również jest tutaj umieszczona i te wszystkie numery seryjne są. Następnie co musimy zrobić? O, ale się zachrzaniło. O, odkręcamy ten filtr. Tutaj może troszeczkę wody polecieć. I tak, filtr standardowy, niczym się nie wyróżnia, łapie on tylko duże rzeczy praktycznie, reszta rzeczy przelatuje. Dlaczego warto czyścić ten filtr? Ze względu na to, gdyby nam coś dużego wleciało, a to nie było odkręcane przynajmniej raz na 2 miesiące, raz na 3 miesiące, gdzie mamy twardą wodę, polecam raz na miesiąc, nie będziemy mogli odkręcić, możemy urwać całą tą część, będzie to zablokowane i wtedy wzywać serwis trzeba będzie i naprawiać pralkę odpłatnie, czego nie polecam. Warto sobie po prostu raz na jakiś czas tam zajrzeć dla samego spokoju świętego, że kiedy coś się rzeczywiście zatka, my nie będziemy musieli ponosić żadnych dodatkowych kosztów, wyciągniemy filtr i wszystko ładnie wyczyścimy. Z mojej strony będzie to wszystko. Zachęcam Was do obejrzenia pozostałych materiałów na moim kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!